Oczywiście z uwagi na miejsce zbyt daleko pojechać nie możemy.
Pojechaliśmy z wozu.
Rozwija się linia gaśnicza, dzieci podłączają odcinki.
Zmień sygnały, zmień sygnały.
Uwaga, szereg 5, pan Dariusz Kołec.
Misiu, poczekaj, dobrze?
Pan Dariusz Kołec, proszę do
Pomóż mi, Natalia. Natalia, pomóż mi.
Patrz.
I proszę Państwa, strażacy pokonują tor przeszkód, tak jak to się odbywa w trakcie pożaru. Muszą przejść tunel. To, co jest dla nas niebezpieczne, jest wysoko. Dlaczego? Dlatego trzeba w pozycji płożącej przejść. Tunel zostaje pokonany. Musimy przeskoczyć pachołki, wspiąć się po drabinie do chatki. Strażacy w aparatach już są. Chatka płonie, proszę Państwa, ale jest ktoś ranny. Mamy ofiarę. Mamy poszkodowanego misia z chatki Puchatka. I jest potrzebna pomoc. Miś jest ranny i chyba przestał oddychać. Proszę zwrócić uwagę.
Niestety z uwagi na to, że jesteśmy w pomieszczeniu, nie możemy uruchomić wody, ale wtedy, kiedy będziemy na zewnątrz, ta woda na pewno, proszę mi uwierzyć, że będzie płynąć, bo przez ten wóz przelewa się woda i w tym momencie chatka by była ugaszona. Proszę zwrócić uwagę, że jest wykonywana resuscytacja krążeniowo-oddechowa, jest sztuczne oddychanie, są uciski, pełen profesjonalizm, no może trochę wyżej. Miś macha nogami, więc chyba żyje. Chyba żyje. Czy nasz miś powraca do zdrowia? Czy udało się go uratować?
Tak.
Udało się. Haneczko, czy powiedz mi, czy to sztuczne oddychanie to było trudne?
Nie.
Nie, dlatego, że ty potrafisz już to robić, prawda?
Umiem.
Umiesz, no to ja się bardzo cieszę. A Haniu, ty powiedz mi, czy takie przywracanie do życia misia jest trudne i wyczerpujące?
Nie.
A jeśli robi się to długo, to muszą być ratownicy, którzy muszą zmienić ratowników, czyli musi być taka podmiana, żeby ratownik się nie męczył, a żeby miś był bezpieczny.
Tak.
A powiedz mi, jeśli nie udaje się takiego misia samemu uratować, to co należy zrobić?
Wezwać pogotowie.
No właśnie, w takich momentach pogotowie przyjeżdża. Dziękujemy Państwu.